Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś kurczak po toskańsku, czyli bardzo szybki i prosty obiad, przepyszny. Ja przygotowałam takiego kurczaka z ziemniakami, z surówką. Bardzo fajny zestaw i obiad gotowy. Polecam, zróbcie koniecznie. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Przygotowuję dwa kawałki fileta z kurczaka i kroję je dokładnie w ten sposób, jak widzicie, na takie mniejsze kawałki na ukos. Pozbyłam się wszystkich błonek i delikatnie rozbijam każdy kawałek kurczaka, żeby nie były plastry zbyt grube. No i przyprawiam. Tradycyjnie u mnie jest sól, pieprz, przyprawa do kurczaka. Można dodać również oczywiście inne przyprawy. Teraz rozgrzewam olej i takie kawałki kurczaka będę podsmażać na oleju z każdej strony kilka minut, tak aby mięso nie było surowe. I w międzyczasie przygotowuję sobie sos i tutaj mam pół szklanki wody, około dwie łyżki mąki, dwie łyżki takiej śmietany osiemnaście procent, sól oraz pieprz i to będzie mój taki bazowy sos, ale oczywiście później dodamy dużą ilość śmietany kremówki. Filet z kurczaka jest podsmażony, teraz go ściągam z patelni i na tym samym tłuszczu podsmażam cebulę pokrojoną w pióra i za jakieś dwie minuty dodaję pozostałe składniki, czyli liście szpinaku, suszone pomidory. Tutaj delikatnie podlewam wodą, aby nic nie przywierało. Dodaję również sos z śmietaną osiemnaście procent, mieszam, to duszę około dziesięć minut, a następnie oczywiście niezbędna jest śmietana trzydzieści procent, więc ją koniecznie musimy dodać i również musimy nadal, mieszając co jakiś czas. I po około dwudziestu pięciu minutach mięsko jest mięciutkie, sos jest gotowy, ma fajny taki kremowy kolor, bardzo serdecznie Wam polecam, bo jest naprawdę taki obiadek przepyszny. U mnie, tak jak widzicie, surówka, ziemniaki, fajne dodatki i obiad gotowy. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.